Grupa Azoty Police była głównym sponsorem polickich Questów. Inauguracja trasy Police w poszukiwaniu okruchów historii odbyła się przy siedzibie Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Questing to popularna gra terenowa, której uczestnicy odkrywają najciekawsze obszary swojej okolicy. W zabawie udział biorą ludzie z różnych stron Polski, którzy do dyspozycji mają niemal 700 questów zlokalizowanych w całym kraju. Od 15 października także w gminie Police, w której powstały aż 3 trasy, dwie piesze i jedna samochodowa.
Mamy strategię społecznej odpowiedzialności biznesu i staramy się ją realizować. Oczywiście wniosków jest zawsze więcej niż to, co moglibyśmy zrealizować, natomiast staramy się odpowiadać na wszystkie te, w które możemy przekazać społeczeństwu lokalnemu, dać coś od siebie. I to jest właśnie dzisiaj taki element tego spotkania i myślę też taki element wyciągnięcia, mówiąc kolokwialnie, osób z domu, sprzed komputera, żeby jednak mama z tatą, babcia z dziadkiem wzięły wnuka, córkę i się przeszli się, przejechali. I mamy przepiękne ścieżki rowerowe, myślę, że będzie ich tylko przebywało, więc to jest też taki element zwiedzania naszych okolicznych miejsc.
Uczestnicy questów podążali wyznaczoną trasą i poznawali sekrety miejsc oznaczonych na mapie bądź w aplikacji mobilnej. Przy torach kolejowych na odkrywców czekała kolejna zagadka, tym razem związana z grupą Azoty Police. Edukacyjna gra terenowa była kolejną lokalną inicjatywą, we wsparcie której zaangażowała się policka spółka.
Dzięki niej udało się to trochę zrobić, bo tam dofinansowali pewne działania. No, taka firma jak działa na pewnym terenie, to też są takie czasami niepisane obowiązki, że trzeba wspierać tą oddolność. Mi się wydaje, że to dobry ruch, że firma pokazuje, że też zależy jej na promocji tego terenu, także jak najbardziej ukłony dla grupy Azoty.
Pokonując trasy polickich questów, uczestnicy zwiedzili także średniowieczną kruchtę, transgraniczny ośrodek edukacji ekologicznej w Zalesiu, a także podążali szlakiem wkrzańskich sołectw.
Pomysł, aby stworzyć questy w Policach, wziął się stąd, że bardzo dużo podróżuję z synem, mam 9-letniego syna i questy stały się naszym sposobem na poznawanie nowych miejsc, nowych terytorium, bardzo ciekawych historii i tak stwierdziłam, że u nas tego nie ma i dlaczego by tego nie zrobić, nie ściągnąć do nas ludzi i pokazać, jak mamy bogatą historię i jak mamy piękne zakątki przyrodnicze tutaj u nas w Policach.
Podsumowanie rodzinnej soboty z questami odbyło się w Trzebieży. Na podróżników czekały kolejne atrakcje, między innymi pojazdy militarne, ziemniaczany konkurs i ognisko. Wśród uczestników zabawy rozlosowano nagrody i upominki. Organizatorami pierwszych trzech polickich questów był Miejski Ośrodek Kultury oraz Sołectwa Gminy Police.